Stworzone w tysiąc dziewięćset ósmym roku w Stanach Zjednoczonych, pierwotnie przeznaczone do gry w koszykówkę, do Polski zawitały w latach trzydziestych ubiegłego wieku i wówczas wykorzystywano je głównie do pieszych wycieczek. Stąd wzięła się ich nazwa jako pochodna od trampa, czyli wędrowca. Trampki to chyba najbardziej rozpoznawalny rodzaj obuwia stworzony przez człowieka. Gumowa, zwykle biała podeszwa z charakterystycznym noskiem chroniącym palce, płócienna górna część i sznurówki przeplatane przez otwory z metalowymi obramówkami oraz dwa otwory wentylacyjne po wewnętrznej stronie stopy. Oto przepis na idealne buty uniwersalne. Chociaż jeszcze z lat osiemdziesiątych pamiętamy je jako obuwie jedynie sportowe, to od pewnego czasu przeżywają swój renesans, znajdując zastosowanie niemal wszędzie i właściwie chyba trudno byłoby trafić na garderobę bez choćby jednej ich pary.
Trochę kojarzy nam się z hipsterskim stylem bycia. Natomiast teraz, jak już widzimy, nawet gwiazdy zakładają trampki do e, wieczorowych sukienek i wygląda to po prostu rewelacyjnie.
Takim przykładem jest pokaz ostatni Roberta Kupisza, gdzie zażyczył sobie, żeby wszyscy przyszli na jego pokaz właśnie w obuwiu sportowym. Nie było z tym problemu. Były i wieczorowe kreacje z, z trampkami, i bardziej jakieś casualowe, także trampki pełna dowolność.
Trampki tradycyjne, półtrampki czy wreszcie trampki podwyższane. Na spacer, na rower, na boisko, na spotkanie koleżeńskie, na celebrycką imprezę sprawdzą się wszędzie. Trampki też już dawno przełamały bariery wieku.
Teraz nawet możemy zobaczyć osoby w zaawansowanym wieku, które noszą trampki i, i przez to wyglądają bardzo stylowo.
Co więcej, buty te są bardzo łatwe w utrzymaniu.
Nie muszą być idealnie czyste, bo właśnie o to w tym chodzi. Mogą mieć ślady używania, użytkowania, bo to wtedy pokazuje też charakter osoby. Lubię trampki, noszę je na co dzień.
A żeby je wyczyścić, wystarczy po prostu wrzucić do pralki. Z czego jeszcze wynika ich uniwersalność? Głównie z łatwości zastosowania w kreacji, jaką zamierzamy stworzyć.
Zakładasz krótkie shorty, jeżeli jest ciepło, tak jak teraz, albo dżinsy, rurki, jeżeli jest trochę chłodniej. Na przykład biały t-shirt, jak to śpiewa Lana Del Rey, blue jeans, white shirt and trampki, krótko mówiąc, można powiedzieć. To jest najfajniejsza stylizacja i najprostsza. Tutaj się nie da rzeczywiście żadnej gafy modowej popełnić. Mogłabym na przykład założyć do nich sukienkę w kwiatki, koronkową spódnicę, jeansową kamizelkę.
Możliwości jest naprawdę bardzo, bardzo wiele. A jeżeli decydujemy się na takie trampki multicolor, no to wtedy już możemy totalnie zaszaleć. Jeżeli umiemy łączyć trendy, umiemy łączyć kolory, no to wtedy możemy puścić wodze fantazji. Można się pokusić o jakiś gadżet, jakąś kolorową biżuterię. Wtedy troszeczkę urozmaicimy naszą stylizację. Ale właśnie kolorowe trampki także mogą nam urozmaicić stylizację taką bardzo klasyczną.
Bo równie dobrze jak w klasyce, trampki sprawdzają się w nietypowych kreacjach.
Możemy poeksperymentować, pobawić się. Moda jest od tego, żeby puszczać do niej oko.
Czego przykładem są propozycje przygotowane przez blogerki na sesję zdjęciową.
Moda pojawia się i znika, ale na klasyki nigdy, nigdy, nigdy klasyk nie zniknie, a takim białe trampki, czarne trampki, to to jest taki pewnego rodzaju klasyk, tak jak mała czarna, tak jak spodnie rurki, tak jak dobrze skrojona marynarka. Także <laughs> jeszcze wiele, wiele lat przed trampkami.
Marka New Age pomogła w realizacji programu. w w w kropka new age kropka p l.